Witam na pierwszych zajęciach z programu 123D Design firmy Autodesk. Bardzo przyjemnego, bardzo fajnego programu do tworzenia brył 3D, które możemy następnie wyedytować, tudzież ewentualnie zanimować. Możemy je wydrukować na drukarce 3D. Możemy tworzyć na nich tekstury. Możemy nadawać im różne kolory. Dzięki temu możemy być twórcami własnych zabawek, budowli. Zaczniemy od bardzo podstawowych brył, jakimi są sześcian, kula, walec. I nauczę Was interfejsu. W tle na razie będzie nam towarzyszyła taka tak zwana ścianka, na której mamy pokazane możliwości programu, jeżeli chodzi o kolorystykę, jeżeli chodzi o kształt i formę przekazu. Jeśli chodzi o interfejs, nie wiem, czy przedstawiać go na początek. Mamy go u góry. Zacznę wprowadzać bryły bądź rysunki i w międzyczasie będę tłumaczył, o co w każdej zakładce chodzi. Zakładka Primitives. Mamy box, kulę, czyli sferę, mamy cylinder, czyli walec, cone, czyli stożek, torus, trójkąt, prism, piramidę, półkuli. Zacznijmy od sześcianu. Każdy zna sześcian, każdy widzi, jak wygląda. Ma wszystkie 6 ścian, 6 ścian, 6 ścian, 6 ścian równych. Może być prostopadłościanem, ale to za chwilę. Gdy najeżdżamy kursorem, zauważyliście, że sześcian nam się podświetla. Podszedłem do niego bliżej, dzięki temu, że scrolluję. Mogę obrócić, naciskając prawy klawisz myszy i trzymając go. Wtedy mam panowanie nad obracaniem, obrotem całego naszego stołu. Naszym stołem do pracy będzie siatka, którą widzicie tutaj. Tą siatkę przy pomocy klawisza na prawym pasku narzędzi możemy wyłączyć bądź włączyć.
Lewy klawisz myszy służy do zaznaczania obiektów, do ich przesuwania, rozciągania, obracania i co tylko nam się zechce z nimi zrobić. Gdy naciśniemy, klikniemy na brylę, podświetla nam się zieloną obwódką. Gdy teraz klikniemy jeszcze raz na bryłę, zaznacza nam tylko jedną z powierzchni. Gdy klikniemy na narożnik, zaznacza nam narożnik. Krawędź narożnika, przepraszam. Gdy klikniemy na narożnik, zaznacza nam narożnik punktem, który widzicie. Gdy klikniemy na bryłę i przytrzymamy, możemy tą bryłą przesuwać po naszym, nazwijmy go, stole. Odstawiamy go na miejsce. Gdy naciśniemy i zaznaczymy płaszczyznę, z tą płaszczyzną możemy robić różne rzeczy. Na razie nie zrobimy nic. Jeżeli zaznaczymy krawędź, również możemy robić różne rzeczy. <clears throat> Możemy tą krawędź wyciągnąć, czyli wydłużyć. Jeżeli zaznaczymy opcję Tweak, popatrzcie, co się dzieje. Nasz sześcian przestaje być sześcianem. Klawiszami Ctrl i Z wracamy do punktu wyjścia lub mamy do góry do dyspozycji strzałkę. Ale czemu nie? Zmieńmy kształt naszego sześcianu. Znów klikamy Tweak. Oj, przepraszam. Niechcący wszedłem na opcję obracania. Znów Tweak. Mamy Tweak. Wyciągnęliśmy, odklikamy. Pokazuje nam się tutaj okienko parametrów. Możemy zawsze kliknąć, o ile przesuwamy. Następną opcją, którą możemy zrobić z krawędzią, jest filetowanie lub chamfer. Chamfer, czyli ścięty narożnik, filetowanie, narożnik, który jest półokrągły. Spróbujmy półokrągłego. Pokazuje nam się strzałka lub okno, w którym możemy wpisać promień. Skorzystajmy ze strzałki. Wtedy widzimy, co nam się tworzy, co się dzieje z naszym sześcianem.
Prawda, że fajnie? Wyszedł nam promień 6. Klikamy Enter, zatwierdzamy. Proszę. Ale to nie wszystko. Możemy skorzystać z tweak, wyciągania narożnika. Gdy wyciągniemy narożnik, zobaczcie, co nam się tworzy. Zupełnie odmienna bryła. Super, prawda? Możemy, wskazując na sześcian, który mamy w prawym górnym rogu, możemy klikać i oglądać nasz przedmiot z tej strony, z której chcemy go akurat zobaczyć. Niekoniecznie musimy trzymać prawy klawisz myszy, aczkolwiek jest on bardzo przydatny i precyzyjny. Skoro zmieniliśmy już mu kształt, temu sześcianowi naszemu, to spróbujmy go jeszcze bardziej przetworzyć. Zaznaczamy cały obiekt i zaznaczamy jeden z boków. <clears throat> W pasku narzędzi wyświetla nam się następna opcja. Mieliśmy tweak, teraz mamy press pull, wyciąganie. Korzystając z tej opcji możemy przetworzyć jeszcze bardziej naszą bryłę. Zobaczcie, możemy zrobić bardzo, bardzo cienki płatek. Możemy rozciągnąć bryłę, aczkolwiek w tym momencie ta bryła zaczyna nam się mocno zniekształcać. Ale zostawmy ją w takim położeniu. Fajne? Zaraz zobaczymy. Bardzo fajne. Mamy nową bryłę. Ale tą bryłę możemy jeszcze bardziej przetworzyć. Spójrzcie na to. Zaznaczam znów tą płaszczyznę boczną, którą przed chwileczką wyciągaliśmy i korzystając z okna narzędzi mamy opcję Shell. Opcja Shell pozwala nam na wycięcie środka. Zobaczcie. Oj, nie udało nam się. Chyba troszkę przesadziliśmy. Ale jeżeli damy ściankę 1 mm, sekunda. Chyba jest zbyt skomplikowany kształt. No dobrze. Pozwoliło nam zrobić bardzo cienką ściankę 0,375 848 mm. Zaakceptujmy to. Zobaczcie. Teraz możemy wejść do środka.
I środek mamy pusty. Mamy bardzo cienką ściankę. Jeżeli będziemy chcieli drukować, to właśnie dość często z tej funkcji będziemy korzystać. Oczywiście zależnie od tego, co będziemy chcieli wydrukować. Ale taki przedmiot jak ten, fajnie, jak jest przedmiotem, który ma cienkie ścianki. Fajne? Fajne. Ale zróbmy jeszcze jedną ciekawą rzecz. Cofniemy nasze ruchy. Zaznaczając nasz bok, skopiujmy go. Ctrl C, Ctrl V. Nie o to nam chodziło. Jeżeli będziemy chcieli przesunąć, oczywiście możemy przesunąć całą bryłę. Nie udało nam się odseparować tego elementu. Tweak. Znowu rozciągamy. A ten mniejszy element wykasujemy. I teraz mamy jeszcze dziwniejszą bryłę. Myślę, że na pierwszy raz pokazałem Wam kilka pierwszych tak zwanych kroków. Na następnej lekcji będziemy mogli poprawić tą bryłę, dokończyć ją. Życzę miłych ćwiczeń. To była pierwsza lekcja.